Czekaj, ja robię klapsa swojego. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobra. Poligon T V.
Zostawcie subskrypcję i łapkujcie w górę kanał.
Cześć, tutaj Poligon T V.
Cześć.
Dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby zaprezentować wyniki naszego comiesięcznego konkursu z tego, że wysyłacie nam zwie- zwierzęta, które macie albo które spotkacie i my mówimy, czy to są fajne. I, to, i damy na miniaturkę jedno z tych zwierząt, które dostaliśmy. Możecie nam wysyłać na stronie na Facebooku, na Instagramie możecie dodać hashtag PoligonTV i możecie nam wysyłać na maila poligon kropka t v at gmail kropka com.
I patrz to. Pa nie, nie patrz.
Poczta nie ma teraz czasu, bo musi wybory przeprowadzić.
A, okej.
Nie będziemy ich nękać. Nie, tak.
No.
Więc w tym miesiącu dostaliśmy...
Kilka zdjęć.
Broda, zobacz. Broda ma laptop i w laptopie jest internet.
Tak?
No, daj go ten. Co tam nam przyszło za zdjęcia, Broda?
O, oto pierwsze zdjęcie. Jest to od je, pana Jacka.
A od kogo dostaliśmy to zdjęcie? Od Jacka? O, świetnie.
Tak.
Jakie jest to zdjęcie?
Pierwsze zdjęcie przedstawia nam kota odpoczywającego,
Pokaż. Kota. Piękny. W...
zrelaksowanego.
Odpoczywa w pojemniku.
Chciałbym być taki wypoczęty kiedyś. Może się uda.
A drugie zdjęcie?
E, no, też kot też odpoczywa. Też bym tak chciał wypocząć.
O, kot, który siedzi na ławce i pije sobie piwo.
Ten sam kot?
No, tak wygląda.
Nie jestem w stanie powiedzieć. Jest to możliwe całkiem.
Kolor ma taki zgadzający się.
No.
Wspaniale widzieć, że koty mogą sobie tak siedzieć.
I odpoczywać
Bez maski na zewnątrz, w słońcu, a my musimy siedzieć w domu
z piwem, z soczkiem.
z napojem. Zimny napój spożywany na ławce w słońcu. Super.
Następne zdjęcie. E, znowu ten sam.
O! To kot.
Znany nam wszystkim kot.
Jest to kot dachowiec, jak się okazuje.
Czy wiesz, jak kot ma na imię?
A nie ma w treści maila na przykład?
Nie, nie wiedziałem.
Zobacz.
A nie, to musiałbym się zalogować, nie ma sensu.
To dodamy na dole napis, jak się kot nazywa.
Je- jeżeli kot ma imię, to my je znajdziemy.
Znajdziemy je, dowiemy się i będzie tu napisane na dole, jak się kot nazywa.
Tak, to.
Tu, gdzieś. No to jest imię kota.
No, kot jest kaskaderem, bo sobie...
To jest kot dachowiec po prostu, jest taki gatunek kota.
A, no.
Dawaj dalej.
O.
To kot i królik.
Król, król.
Królik.
No.
Zając. Ej, zające podobno nie istnieją.
No to jest taki duży królik. Nie wiem, trzeba nakręcić o tym materiał.
Trzeba.
E,
Wspaniale, że koty i króliki potrafią koegzystować.
żyją za pan brat, jak,
Drapieżcy razem z roślinożercami potrafią współżyć.
jak to mówi to słynne przysłowie, jak kot z królikiem. Dalej.
O!
O!
Oto jest wysyłacz zdjęć z koniem.
Tak.
Dwa, dwa konie.
Dwoma końmi i tu z tyłu jest napisany region Puszczy Białowieskiej. Tam jest
W Puszczy Białowieskiej. I te konie pędzą po betonie? To jest beton?
żuber, tam jest, no śnieg.
Co to jest? O, po śniegu.
Królik.
Fajnie, że konie.
No.
Konie są spoko. Jak trzymacie konie w domu, to dajcie znać. Bo napiszcie w komentarzu, czy trzymacie konie w domu.
Wyślijcie, wyślijcie zdjęcie konia.
Wyślijcie też. Dawaj, no.
O, to znowu kot i królik. Be, bez...
Zamieniły się miejscami.
Jeden czyha na drugiego.
Tak, to prawda.
I...
To koniec.
No.
Wspaniałe zdjęcia.
Tak, dziękujemy.
Dziękujemy za nadsyłanie naszym fanom. I pamiętajcie, że możecie nam wysyłać zdjęcia zwierząt. I w każdy pierwszy weekend miesiąca będziemy je oglądać i nagrywać to, a później wrzucać na YouTube, jak oglądamy zdjęcia zwierząt. Także Szczegóły będą na opisie filmu.
Mm.
Chciałbyś coś dodać?
Nie.
Cześć. A, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, które zdjęcie jest wasze ulubione. Eee, to będziemy mogli pogadać o tym, czy ten kot odpoczywający, czy ten kot z piwem, czy ten kot na dachu, czy ten kunie w Puszczy Białowieskiej, czy może kot z królikiem, czy może drugi kot z królikiem. Będziemy mogli pogadać o tym w komentarzach. Czytamy wszystkie komentarze.
Przy tysiącu subskrypcji nagramy film z jakimś zwierzątkiem.
Pójdziemy do zoo na tysiąc subskrypcji.
Jak będzie otwarte, będzie można chodzić.
A, no w sumie. No, także bądźcie zdrowi.